Siódme wydanie Granie na spontanie info należy rozpocząć. Jak Wam minął dzień Święta Pracy, dnia ustawowo wolnego od pracy? Święto Flagi 2 maja i Święto Konstytucji 3 maja z 1791 roku. Jak Wam te dni minęły? Napiszcie w komentarzach. Zapraszam Was do krótkiego filmu informacyjnego dotyczącego mojego kanału w maju. Czego możecie się spodziewać na tym oto bardzo, bardzo szalonym kanale, ponieważ będzie się dużo rzeczy ciekawych działo. Z wyprzedzeniem już Wam podam pewne informacje, których na pewno możecie się spodziewać albo na pewno je zobaczycie, bo to wszystko też zależy od tego, jak to u mnie będzie wypadało z chęcią takiego nagrania, bo ostatnio widzę po moim kanale, że coś tak ostatnio nie chce mi się <laughs> nagrywać w ogóle, ale trzeba będzie to jednak zmienić i iść do przodu z pewnymi rzeczami. Oczywiście nie zmieniając jakoś tam specjalnie formuły, no bo nie o to chodzi, żeby nagle, wiecie, z gier pokazywać, nie wiem, kurna, trawę, żeby jej nie jarać jeszcze dodatkowo. Pierwsza rzecz do zaprezentowania. Pierwszą wiadomością dla Was będę chciał niedługo zrobić mały, nie lifting, tylko może małą naprawę tejże oto konsolki. Główny problem jest taki, że w tym napędzie UMD napęd UMD jest wadliwy. W sensie ta klapka, nie sam napęd, mechanizm, który znajdziecie w środku, tylko ta klapka, która tak różnie się zamyka, różnie akceptuje te płytki i tak dalej, przeróżne inne ciekawe zjawiska. Będę naprawiał tą klapkę i dokupiłem sobie lepszą baterię, a zobaczymy, jaka to będzie lepsza, bo coś z zamiennikami nie ma nigdy pewności, więc zobaczymy, jak mi wyjdzie ta naprawa tej konsoli. Tylko klapka, nic więcej nie trzeba będzie tam naprawiać, bo dla mnie PSP bez napędu UMD to nie jest żadne PSP. Druga sprawa, o której mogliście się dowiedzieć całkiem niedawno i dowiecie się też konkretnie, jak ta gra wygląda. Konkretnie.
Ta gra Sifu, bądź Szyfu, ale raczej mówi się Sifu, będzie za jakiś czas na kanale. Nie wiem jeszcze, czy w postaci zwykłej rozgrywki, nagranej powiedzmy bardziej przy moich zasadach, czy raczej jako film na żywo, stream na żywo. Zastanawiam się nad tym. Poprawili tą grę ostatnio, dodali nowe poziomy trudności. Był tylko jeden poziom trudności i no to jest gra wymagana do pokazania. Ta gra jest krótka, treściwa, przynajmniej tak by się mogło wydawać na razie, bo mówię, twórcy zapowiadają, że będzie rozwój tej gry na ten rok. No ale jednak się okazuje, że dobrze się w to gra. Tylko mam problem jednak z tym, że mam za duży poziom trudności ustawiony i mi po prostu nie idzie w tej grze. Ale dowiecie się niedługo, o co w tej grze konkretnie chodzi. Trzecia sprawa, o jakiej będę chciał Wam powiedzieć, to niebawem. Nie wiem, czy jeszcze w maju, czy dopiero w czerwcu, ale już mogę Wam takie małe wyprzedzenie zdradzić. Będę chciał kupić przechwytywarkę Grabber OSSC. Na RetroTinka 5X niestety mnie nie stać. Musiałbym, kurczę, zaryzykować w tych chorych czasach inflacyjnych, żeby, wiecie, rozpastwić się niesamowicie nad sprzętem. Nie ma co tutaj się za bardzo rozpastwiać. Weźmie się odpowiednik, który grabera, który myślę, że będzie w miarę w porządku, będzie się tam sprawował w miarę. Zobaczymy, jak generalnie będzie mi zajmowało, powiedzmy, ogarnięcie tego sprzętu, bo wiem, że na początku nie jest łatwo. Jeden człowiek mi pisał, że gry z NES-a nie będą tam działały poprawnie. Z tym też jeszcze zobaczymy, bo ja mam sposób na obejście tego braku zgodności z NES-em. Mam mały sposób, ale nie wiem, czy on się uda, bo mówię, no ten sposób na udostępnienie obrazu z kompozytu mam w Elgato, a nie wiem, czy dokładnie to samo rozwiązanie będzie w OSSC, że rozdzielenie sygnału do telewizora i do nagrywarki osobno. Tak jak Wam pokazywałem w tym materiale, który możecie sobie zobaczyć, jak ja obchodzę te ograniczenia sprzętowe Elgato. Zobaczymy. Zobaczymy, jak długo będę czekał na OSSC, bo teraz zamawianie rzeczy z Chin trwa dłużej niż powinno. Tak, wiadomo przez co i wiadomo, jak to dalej się toczy. Przekonamy się. Przekonamy się, jak z tym sprzętem będzie przebojowo.
Jeszcze następna sprawa. Małe ogłoszenie parafialne dotyczące konsologii, dla niektórych waszej ulubionej serii, dla niektórych niezbyt docenianej, ponieważ trochę schowanej w cieniu. Trochę niesłusznie, uważam, że ci, którzy faktycznie interesują się bardzo konsolami, powinni zajrzeć do tej serii, bo tam naprawdę dużo rzeczy omówiłem i wiele osób w Polsce nawet nie ma zielonego pojęcia, jakie tam są materiały. Mówmy bez ogródek. Do końca tego roku mam zamiar omówić wszystkie sprzęty, jakie zadebiutowały w 1994 roku. Ponieważ ta seria jest chronologiczna, omawiam konsole po kolei, tak jak one pojawiały się na rynku światowym. Nie przeskakuję z generacji na generację, bo to w ogóle nie będzie miało sensu całkowicie. Nie ma żadnego przełożenia, żadnego rozwoju i przyczynowości i skutkowości pomiędzy konkretnymi urządzeniami. Tak wypada właśnie robić materiały na temat konsol, że jak już zaczniemy o jakimś jednym sprzęcie rozmawiać, to rozwińmy tą wypowiedź na tyle, żeby każda kolejna konsola się tam znalazła w czasie i wtedy mogłaby się tam znaleźć w ten sposób, żeby człowiek, który sobie przegląda po kolei w playliście kolejne filmy, to żeby mógł zauważyć, że jednak faktycznie ten rynek kiedyś był strasznie rozwarstwiony i w momencie, kiedy pojawiała się jedna konsola, na rynku już było 10 konsol. I teraz wybieraj, którą konsolę chcesz mieć w domu. No, więc no, myślę, że w tym roku, jeżeli uda mi się w miarę regularnie robić materiały, a w 94 roku wyszły tak naprawdę kilka jedynie sprzętów, które są znaczące dla przyszłości i dla teraźniejszości nawet w sumie. Nie mówię o Sedze, bo Sega to wiadomo już od dawna nie robi konsol, ale jedna firma, którą doskonale znacie, zresztą no, mogę jedynie wam pokazać logo marki tej firmy. Wiecie doskonale, co zrobiła w 1994 roku, konkretnie 3 grudnia w Japonii. Będzie się działo, to tylko mogę wam powiedzieć. Ostatnia uwaga na koniec. Jak już tak czekacie na bardzo długo wyczekiwane przez was Zagrajmy w GTA Vice City Stories. Dosłownie za kilka dni będę robił próbne nagranie pierwszego odcinka z tej gry na PlayStation 2. Będę testował rozdzielczość wyjściową nagrania. Nie wiem, czy nie zrobię tak jak w jednym odcinku z GTA Liberty City Stories, w którym to momencie chyba nawet dwa odcinki tak zrobiłem. W nagraniu będzie ramka czarna Z prawdopodobnym podpisem odcinka i ewentualnym objaśnieniem, jaka to jest misja w trakcie nagrania. Myślę, że to będzie dobry pomysł, żeby też Was odrobinkę Wam ułatwić co niektórym wyszukiwanie zadań z moich playlist. I mówię, za niedługo będę robił pierwsze próbne nagranie. Jeszcze będę próbował robić dostosowanie kontrastu i jasności, żeby ten obraz nie był wcale jakiś bardzo prześwietlony, bo te odcinki niektóre z LCS-a były bardzo prześwietlone. Ta biel była za bardzo uderzająca, dlatego jeszcze będę próbował to ustawiać suwaczkami przeróżnych barw i odcieni. I myślę, że w ten oto sposób co kilka dni będzie się odcinek pojawiał. Jest to moja ulubiona odsłona z tej serii. Oczywiście nie jedyna ulubiona, bo tych ulubionych jest więcej, ale w Vice City Stories jest taką pierwszorzędną i w sumie ja się nie dziwię, że nagranie, które zrobiłem w 2015 roku z PSP ma takie wyświetlenia, a nie inne. Więc chciałbym, żeby ta seria, jak i poprzednie serie, które nagrywałem, były dla Was jak najbardziej obejrzane. W ogóle wszelakie filmy, jakie by Was mogły interesować, to żeby one były w miarę tak zauważone. Tak myślę. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Co myślicie na temat przeróżnych ciekawostek i innych rzeczy? Ach, zapomniałem powiedzieć jeszcze jednej rzeczy. W tym miesiącu spodziewajcie się jeszcze nagrania o Nintendo GameCubie z okazji 20-lecia tej konsoli w Europie, ale nie będzie to zwykłe nagranie tylko ze mną, ponieważ jeszcze z jednym ciekawym twórcą nieraz się przewinął na tym kanale, ale to nie chodzi o Radka. Radka nie będę męczył, a może i? No zobaczymy. Fajna by była to współpraca. Z jednym człowiekiem, od którego jakiś czas temu dostałem bardzo ciekawe gry, oczywiście za darmo, bo mówił, że nie chce za to pieniędzy, chce po prostu, żeby mi tam pomóc. Szanuję taką pomoc jak najbardziej. Być może też się odwdzięczę, bo mam jeden pomysł jeszcze w zanadrzu. Zrobimy chyba jeszcze w tym miesiącu, jeżeli w ogóle wyrobi się ten człowiek, w ciągu 2-3 tygodni możecie dostać materiał o Nintendo GameCube z mojej strony i z perspektywy drugiego nagrywającego. To będzie taki łączony filmik z obu perspektyw. Mam nadzieję, że Wam taka narracja się spodoba. Być może i Radek się pojawi, bo Radek też ma GameCube'a i też będzie, myślę, chciał opowiedzieć się krótko, co myśli o tej konsoli i tak dalej. Jakieś takie swoje doświadczenie na temat tego sprzętu myślę, że pokażę. Tak najbardziej. Trzymajcie się, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, dużo zdrowia oczywiście w tych chorych czasach i Do zobaczenia niedługo, niebawem, być może przy tej grze, być może przy innym materiale. Jeszcze jedna informacja, bardzo szybciutka na koniec. 7 maja o godzinie 12 będzie live stream z moim udziałem. Będziecie mogli sobie ze mną poczatować, ponieważ będzie to bardzo specjalny dla mnie dzień. Kto wie, jaki to jest specjalny dzień, to wie. A kto nie wie, to się dowie. 7 maja w sobotę o godzinie 12 zapraszam.